Młodzież i dorośli, pary i soliści. Na cieszyńskim lodowisku spotkali się profesjonalni łyżwiarze w ramach Międzynarodowych Mistrzostw Polski. Ceremonia otwarcia mistrzostw odbyła się w teatrze.
Dobry wieczór Państwu. Witam serdecznie przede wszystkim wszystkich gości, uczestników Mistrzostw Polski, Czech i Słowacji, a szczególnie gorąco w imieniu Polskiego Związku Łyżwiarstwa Figurowego zawodniczki, zawodników, no i naszych gości z Czech i ze Słowacji.
Traktujemy to jako wielkie wyróżnienie dla naszego miasta i dziękujemy władzom związku. Drodzy, szanowni państwo, piękne panie, szanowni panowie, Międzynarodowe Mistrzostwa Polski w łyżwiarstwie figurowym uważam za otwarte.
Popisy łyżwiarzy z Polski, Czech i Słowacji można było podziwiać w hali widowiskowo-sportowej.
W ramach mistrzostw uświetniono też stulecie cieszyńskiego sportu.
Stulecie sportu cieszyńskiego. Wielki dzień dla sportowców, trenerów, działaczy sportowych w Cieszynie. Jesienią, późną jesienią 1909 roku odbyło się założycielskie zebranie Towarzystwa Sportowego Piast. I właśnie my świętujemy prawie w ten sam dzień stulecie zorganizowanego sportu w Cieszynie.
W hali widowiskowo-sportowej zimą atrakcji nie brakuje. Burmistrz Cieszyna ma nadzieję, że hala tętnić życiem będzie także latem.
Oczywiście hala żyje przede wszystkim lodowiskiem i z tego się cieszymy, ale chcielibyśmy również, żeby hala żyła w miesiącach letnich, żeby tu odbywały się koncerty duże. Taką mam nadzieję, że z okazji 1200-lecia Cieszyna właśnie to moje marzenie się spełni.
Zamknij drzwi i wyrzuć klucz. Zamknij teraz oczy, jestem tu. Bo nasza jest cała ta noc. Zamknij drzwi i wyrzuć klucz. Zamknij teraz oczy, jestem tu i śpiewam.
Dorota Kochman, portal ox.pl.
Cała ta noc.